Trochę przyjadę kamerą po wodzie. No ładnie, ładnie się zaczyna tutaj. Węgierskie pociągi. Takiego brudu to nawet w Polsce w PRL-u chyba nie było. Tak jakbyśmy podróżowali po afrykańskich krajach. Wzdłuż promenady taki skalnik jest ułożony. No plaże, nie można tego nazwać do końca plażami, raczej takie zielone pastwisko. No to jest ten minus chyba dla wielu, prawda? No, wolimy jednak złote piaski. No a tutaj tak jesteśmy trochę jakby na ściernisku, no. No i brak piasku po prostu rzuca się w oczy. Powiedz o plusach i minusach, Mati, Balatonu. Plusy i minusy. Plus to co? Ciepła woda.
Ciepła woda. Ej, no weź, daj powiedzieć.
Minus? Minus jaki jest?
To jest za płytka woda.
Za płytka? Dla ciebie dobrze, bo możesz powędrować na środek jeziora prawie, wiesz.
No ale to jest minus, no bo taka mała wódka.
Co jest ewenementem. Ale to jest też atrakcja, coś innego, tak? Błotniste dno czasami jest tutaj. No i hotele, wszechobecne hotele wszędzie są. Apartamenty.
To nie sklep?
Nie, to hotel jest.
Ciuch, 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 ciuch.
O, jest ciuchcia.
Spinam się. Chodź.
Jakiś podnośnik. Przed nami wesoła wyspa na wodzie. Jak myślisz, to płatna rozrywka jest? Czy za darmo, co?
No tak.
A ja myślę, że płatna. Chyba nikt by nie rozstawiał tych dmuchańców tam na wozie, co?
To można sobie przypłynąć i tam być.
Za darmo. No teraz może można, no. Mateusz złowił rybę.
<laughs>
O, panie, już nawet głowę jej urwałeś.
O, ty lata jak...
Kolejna rzeźba na naszej drodze. Węgrzy bardzo lubią rzeźbić. Gdzie się nie spojrzy, to rzeźbią.
O, Matka Boża, oczy załamała. Widzisz, jak Matka Boża się załamała wam.
Załamała się Matka Boża i może miała rację, ten świat jest paskudny.
No Mati, ty też pokaż, jak jesteś załamany.
No i spotykamy na drodze taki postument. Mamy napis po łacinie. Sunt lacrimae rerum. Jak to rozumieć? Dosłownie są to łzy rzeczy, dziejów. Być może łzy naszych spraw, historii życia. Myślę, że to w ten sposób trzeba odczytywać. Maciej, wiesz, w czym ty myjesz ręce? To nie woda, to łzy są.
A tutaj osy się kręcą na dole. Słodka woda. Słodkie łzy.
Możesz włączyć swój grubym nosem.
Jak to z grubym nosem? Co wchodzę w kadr? Bo mam wścibski nos. Wszędzie zajrzę. Nie spoufalaj się z tym panem, nie znasz go. A tutaj dworzec PKP. Pani z gołymi cyckami? Gdzie? Węgrzy się lubują w tego typu rzeczach, w nagości, bo tutaj jest inny klimat.
Dzień dobry, z tej strony Mateusz TV. Teraz widzimy płocia,
Płotkę.
ale jedna...
Płoć.
O Boże, Boże!
Gdzie? To żmija, nie? Czy o ptak może rozdziobał jakiś, co? Jak myślisz?
No, na pewno, bo to...
Jakiś krukowaty może, bo tu dużo kruków lata.
Jesteśmy przy plaży, kąpaliśmy się przed chwilą, a tu jak wracamy do domu, szczęście nam się przydarzyło. Mamy tutaj wąż, chyba to żmija, a tam nie wiem jaki rodzaj ryb, ale naprawdę konieczny, bardzo.
Mhm. Żmija to jest, żmija. Nie mała ta ryba, nie mała. Przy żmii jest ryba, proszę bardzo. Co to za towarzystwo w ogóle? Ja cię kręcę.
Ej, patrz, tutaj jest ryba. Kolejna, tu.
O, proszę bardzo. Kolejna ryba, którą fala wyrzuciła na skały. O, teraz widzę. Dużo rybek. To jednak, widzisz, Balaton żyje. Widziałeś?
Nie wchodź tam.
O, ależ ryb. Ty, jakie to gatunki są, to ja nie wiem. Czyli Balaton nie jest zanieczyszczony. Miejscami aż iskrzy od ryb. Wow. Kolejny dowód, że tutaj żyją ryby.
Weź to nagraj.
Nagrywam.
Mama! Ryba!
No, ryby.
Co to za ryba?
Mi się wydaje, że to jest płoć chyba, tylko taka duża, co?
Ładna?
No. Nie będziemy kupować? Co to za rodzaj? To jest dowód, że woda jest czysta w Balatonie. Jest. A tutaj mamy ładne kwiecie jakieś, jakiegoś drzewka. Co to za drzewko? Nie wiem. Na razie mamy różną pogodę. No było i słonecznie, a teraz jest troszeczkę wietrznie. Ja jeszcze zrobię tutaj tylko ujęcie alei kasztanów. A tutaj budynek jak z Transylwanii.
W takich butach
Trudno.
Mateusz TV zamówił lagosz, tradycyjną potrawę węgierską.
A nie mógł jeszcze przekroić?
A tutaj kolejna promenada, która się ciągnie wzdłuż plaży. Achtung, Achtung! Dla miasta Siofok. Burza się zbliża. Wieje tutaj jak nad Bałtykiem, jak nad prawdziwym morzem. A to jest tylko jezioro. Ale przy pogodzie wietrznej fale układają się tak jak na morzu i przypomina to morze. I don't believe that storm on Balaton, it's reality.
Storm is coming.
I don't feel it right, but you say so, but I believe you. I believe you, okay? Oh my gosh.
Mati Mati uciekaj.
Storm is coming. Jakieś ptaki zaczynają. Nie wiem, co to jest. Czysta optyka. A, że tutaj bardziej zamulone? No też jest taka możliwość, że tam co widzicie taki inny kolor jeziora, Balatonu, no to być może są wody mniej zamulone, a tutaj bliżej lądu są ciemniejsze, więc bardziej nieprzejrzyste. No zobaczmy ten kolor jaśniejszy. O, widać tutaj taki przedział, podział między wodami. Chyba molo widać tam. Co przycumował tam statek, tak? Ale zobacz, jakie potężne kasztanowce. Wcześniej myślałem, że to są buki, ale wypatrzyłem tam dorodne kasztany, tak więc prawdopodobnie się myliłem, no bo buki chyba nie mają takich owoców w kształcie kasztana. Kolejny hotelik. Takich hotelików są dziesiątki tutaj. No i słyną z rzeźby Węgrzy. Tu się ląd kończy taką oto figurą. Złoty cielec na kolumnie. A tu łowi sobie rybki. To, co jest charakterystyczne dla Balatonu, to to, że w znacznej części linia brzegowa Balatonu jest obłożona kamieniami. Dochodzimy do końca cypelku.
Miasteczko. O, hotele się tam już zaczynają. Są i kaczory. Wczoraj były łabędzie, dzisiaj kaczorki. Są malutkie też. To jest kanał, który potem płynie w stronę centrum miasta. Dobrze, uśmiech. Dobra, kończymy sesję. Siofok wita.
Nie no, to dawaj, Maciej, zobacz, ja sobie nogi może
Mhm. Tak. Jesteśmy w środku parku. Jakaś sadzawka, altanki, jakieś rzeźby, w tle kamienice, pewnie pensjonaty, bo cóż innego w tej miejscowości może być. W ogóle jest bardzo dużo tutaj hoteli, pensjonatów. Więcej być może niż zwykłych domów. Może te pensjonaty należą do ludzi, którzy wcale tutaj nie mieszkają, tylko powiedzmy w Budapeszcie i tutaj przyjeżdżają lub prowadzą pensjonaty w sezonie. Siofockie planty. Tak swojsko brzmi ta nazwa Siofok, nie? Wsiok może, wsioki do fosioku, do siofoku, wsioki do siofoku. Do Wsiokowa idziemy. Tak brzmi dosyć, dosyć swojsko. Nie ma to jak lody w Siofoku w lipcu lub lemoniada. Jest taka słynna sofiocka lemoniada. Bardzo dobre robią tutaj. Bardzo dużo owoców. Można chyba z 10 rodzajów smaków mieć lemoniady tutaj. Polecamy. Miasteczko to do dzisiaj troszeczkę przypomina klimat lat 80. PRL-u.
No i co, mamy wieżyczkę widokową, tam jeszcze kościółek.
Tak.
Ej.
Może.
Chyba mama nie pozwoli.
Wow. <clears throat> Co za stwór z przodu na nas patrzy.
No. Dziwny kościółek, ale jednak na religię trzeba chodzić.
Dookoła lecimy? Co to za styl? Jakiś norweski? Coś wikingowie to pobudowali?
Nie będę się siłował.
Chodź, nietypowy jest. A któż to zbudował takie cudo, co? Też mi figura, co? Nie, a nietypowa figura, jak na kościół.
Stary dom.
Aha. Let's go. Go around. To jest chyba kościół ewangelicki, wiesz? Zobacz, taki znak kościoła ewangelickiego.
Tak jak u nas gołębie, to tak tutaj łabędzie.
Proszę. A tutaj jest...
Patrzcie, tak jak u nas wróbli. Jezioro Łabędzi Czajkowskiego.
Proszę pana.
Wszystko zależy od funduszy, tak? No, można tutaj opływać w luksusach, można...
Tam takie są hotele, że w Polsce.
No w Grecji też, no oczywiście, no to wiadoma rzecz, nie?
Wiesz, jak królowa Elżbieta ma gość.
No królowa Elżbieta może ma lepszy, tak? Tylko się nie chwali tym, nie? Ale na prospektach widać, że każdy, kto ma dużo forsy, to sobie może naprawdę pozwolić na wysokie standardy. I również w Siofoku może być fajnie i bogato, tylko trzeba mieć kasę.
Tato, ja
Czyli mówisz, że nie można porównać tego z Grecją, tak? No to tak nazwa ci przeszkadza. Siofok, tak? No. Bo się nazywa wieśniaczo, nie? To jest najważniejsze. Nie ma czym się pochwalić koleżankom.
Nie widziałeś, jaka jest woda na Grecji.
Zależy od człowieka. Zależy od